Znaczy, po prostu chodzi o to, że B, no to B to zawierały pary kontekstów, a to nie były termy koniecznie. Więc ground instance od, od, od B to jest po prostu, to jest para taka E sigma, F sigma. To jest para tych termów, które można zrobić z B. Więc ground instances of B to są wszystkie pary termów E od x jeden, E od T jeden T N, F od T jeden T N. Czyli wszystkie takie pary prawdziwe.
To zbiór, tak?
To jest zbiór.
To tam klamerka chyba nam się przesunęła, tak?
Kamerka akurat.
W sensie powinna być przed sumą.
A, to powinna być racja. Czyli jeśli ja faktycznie dla każdej pary z bazy i jakiejś mojej ulubionej pary T zero U zero pokażę, że ona jak gdyby, że zakładając tą bazę, ja tutaj dowodzę, że no nie ma obraźliwego prefiksu, czyli jest to równoważny, to, to wtedy istotnie T zero jest równoważne U zero. I tutaj powinno nam się przypomnieć jakby taka idea, no właśnie tych baz. Że ja sobie będę zgadywał jakąś bazę B. Myślę, o, miejmy nadzieję, że to jest dobre zgadnięcie, które generuje taką moją równoważność. Później będę sprawdzał, czy ona jest ok. I jeżeli faktycznie ona się broni w tym sensie, że no tak jak poprzednio sprawdzaliśmy, braliśmy jakąś parę, żeby sprawdzić, czy jakaś, jakaś zbiór jakichś generatorów jakiejś bazy jest ok. To braliśmy jakąś parę rzeczy, robiliśmy ruch po lewej, ruch po prawej i patrzyliśmy, to, czy to, co dostaliśmy, jest ok wedle tej bazy naszej. I jeżeli było ok dla każdej pary, z której startowaliśmy, to jak gdyby oznaczało, że ta para się, yy, że ta baza się broni, zbiór tych par, które zgadliśmy. Więc jeśli ona sama się broni, to znaczy, że ta równoważność, którą ona generuje, jest, jest taka ok. Jeśli T U też się względem tej bazy broni, no to będzie znaczyło, że T U, T zero, no, sorry, że T zero U zero się broni względem tej bazy, to będzie znaczyło, że, że one są równoważne.
Czy to jak, czy to jak wymieniliśmy G, to G jest czym?
Taka jest myśl.
Bo B to
G to jest gramatyka, to jest nasza gramatyka pierwszego rzędu. Dobra. Cholera jasna. To wszystko jest skomplikowane bardziej niż...
Bardziej niż powinno być.
Dobrze. Hmm?
Bardziej niż powinno.
O, bo żeby się... Znaczy, idzie wolniej. Dobra. Teraz piszę te reguły tego systemu, powiedzmy dowodzenia. Będzie ich siedem. Ale ben... większość będzie prosta. Po pierwsze, aha. Ja tutaj, dobra, piszę tak. Pierwsza reguła jest taka.
Powinienem napisać, jeśli, to będą tak, ten symbol jest grabki T zero U zero, co oznacza, że zakładam na wstępie, że T zero U zero jest równoważne. No i jeśli T zero U zero jest równoważne, to jakby po epsilonie mogę <laughs> założyć, że T zero U zero jest równoważne. Więc to jest, ale ja nie będę pisał tego, tych, po prostu dla uproszczenia będę pisał tylko grabki. I myśl jest taka, co ja mogę wywieść, zakładając, że T zero U zero jest równoważne.
Uh, Sorry, I got lost. Ep- Epsilon, what is that?
Empty word.
Ah, it's literally the empty word. Okay.
Yes.
I didn't mention yet the word on that side. Okay. I hope uh, some word will appear somewhere.
No, no, epsilon, epsilon is empty word.
Okay.
So this is, let's say, axiom zero. Basic transition. Ah. Okay, maybe I will skip these names. So this is one, this is two. If over some U I can derive that T U are equivalent, T is one equivalent to U. Yy, po polsku powiem. <laughs> Wszystko przez Lorenza. T jest jeden równoważne U, czyli znaczy, że ma te same litery, tak? Po tych samych literach wychodzi. No i co? I z T U ja po literze A idę do, do T prim U prim. To jest mój taki skrót notacyjny, to znaczy, że z T po A idę do T prima, a z U po A idę do U prima. No to co wtedy? To powinienem też pisać po polsku. No to ja powinienem po słowie U A umieć wyprowadzić T prim U prim, tak? No bo jeśli T U były równoważne, no to poszedłem krok, po, po lewej doszedłem do T prim, po prawej do U prim, no to T prim U prim powinno być równoważne. Może symetria. To będzie prostsze. Jeśli z U wynika, że T U jest równoważne, to z tego wynika, że z U wynika, że U T jest równoważne. Banalne. Po prostu, jeżeli T i U są równoważne, to U i T są równoważne. Teraz tu jest najdziwniejszy system. Te trzy są takie podstawowe, później może ja to przepiszę jednak tutaj.
Jeszcze bym spytał, w jaki sposób słowo daje nam jakąś równoważność? W sensie, to znaczy, że z U wynika...
Eee. No więc raczej ta reguła druga powinna nam dawać intuicję.
To są formalne takie stwierdzenia, nie?
To są...
No tak, tylko...
To myśl jest taka, że no po prostu jeśli myśmy zaczęli z T zero U zero i powiedzmy poszliśmy po słowie A B, no to literką po lewej A, po prawej A, później po lewej B, po prawej B. No i po A B doszliśmy z C zero do czegoś, z U zero do czegoś. No to te rzeczy, do których doszliśmy, powinny być równoważne. Ale będziemy mieli tutaj zaraz też jakiś taki dziwniejszy, no, system, który nam pozwoli yy, również dziwniejsze rzeczy generować.
Ale w podpunkcie dwa T i, T i U wystarczy są jeden równoważne, nie muszą być w ogóle.
Tak, bo chodzi o to, żeby one oba po tych samych literach mogły pójść. Żeby to miało sens, ten napis. Ja tu powinienem jeszcze napisać, że A należy do śladu T i należy do śladu U. No, ale...
Nie no, to tak.
Czy ten punkt pierwszy traktować trzeba jako aksjomat, czy raczej jako obligację do udowodnienia?
Takie, takie aksjomat. Nie, no...
Jako aksjomat.
Trochę tak, trochę siak. To zaraz wyjdzie z tego systemu, bo on jest taki trochę pozytywno-negatywny.
Tak, tak, tak. Jako aksjomat. Potem się rozstrzygnie, czy będzie fail, czy będzie not, czy not, tak?
Tak.
Albo, albo.
Dobra, i teraz robimy ten dziwny.
Czy system aksjomatów jest sprzeczny, czy nie?
Czy jest...
Jeśli mamy taką sytuację, że z U, po słowie małym U, umiemy pokazać jakiś term E od T i jakiś term U. I mamy jakieś krótsze słowo. Takie, że po tym słowie... To jest słowo. To jest najbardziej skomplikowane, więc nie ma co się martwić, że on jest dziwny. Taki, że T jest równoważne F od T, no to... No i jeszcze F jest równe od x jeden. O co chodzi z tym, że F jest równe od x jeden? No po prostu chcę, żeby F od T nie było równe po prostu T.
Hmm.
Wtedy...
Ani też nie może być x dwa równe T dwa.
Yy, nie no.
Nie no, tam masz minimalną liczbę zmiennych,
Nie no, to, to, to
Okej,
w związku z tym...
ma jedną tylko jedną dziurę, no.
numerujesz, numerujesz po kolei. Okay.
Mhm.
Wtedy z tego U ja mogę wywieść taką parę. No co ja po prostu mogę zrobić? Mogę w tym termie to T zamienić na F od T, albo F od F od T, albo F nieskończoność od T. Czyli ja mogę po prostu tego gościa zamienić na E, a tutaj powinienem wpisać tą, ten jego taką graniczną wersję. Czyli to jest ten T, yy, nie, nie, nie T, tylko F lim jeden. Ok? To jest ten taki F za pętlą.
Tu F jest, y, y, F może mieć więcej. Y, to są pary termów czy kontekstów? Y, tutaj.
To jest kontekst. On może mieć tam więcej tych rzeczy.
Może mieć więcej dziur. To, to nie wiadomo, czy to lim jeden, czy może lim trzy na przykład.
Może mieć więcej.
No nie wiem.
Nie, albo zakładam, no zakładam, że tutaj wsadzam na pierwszą dziurę.
Że na pierwszy, że na pierwszą. Dobrze.
Czy mam tutaj E z podczepionym F, no to już można to rozerować tę ostatnią.
Tutaj.
Mhm.
Ale jeszcze, bo, no, no, dokończmy, na, dokończmy napisanie. Na, na, na pismo.
Mhm.
Tak.
No a drugi, no, drugi argument się nie zmienia. To jest po prostu U.
Czyli, czyli U, duże U. Yy,
No co tu się dzieje? No po prostu zamiast T wstawiam nieskończenie wiele F-ów. No ale T po prostu jest równoważne F od T, F dwa od T, F trzy od T.
po V.
Ale dla jakiegoś bardzo krótkiego słowa specyficznego.
V krótszego, tak.
No dobrze, no właśnie. Ten, może na razie pomijam, dlaczego te słowa są... Yy, tego nie wyjaśniłem. Nie?
Tak.
No ale powiedzmy, jeżeli myślelibyśmy o tym, że my wiemy, że to jest równoważne i że to jest równoważne, no to faktycznie to jest równoważne, tak? A teraz, dlaczego to V ma być krótsze? I tu właśnie chodzi, tu ym, wracamy do tego faktu, że jeśli bardziej równoważne rzeczy postawimy w rzeczach mniej równoważnych, to te się nie zmienią. No bo co? Bo my będziemy myśleli tak, albo my albo chcemy dojść do faila, to tak trochę tutaj wy, wybiegam naprzód, albo dojdziemy do faila, to czyli że, że jakaś bzdura nastąpiła, albo dojdziemy do tego, że ta ścieżka, którą szliśmy, to nie jest, to jest N O P, not an offending prefix, czyli nie jest obraźliwym prefiksem. No więc my musimy tutaj dbać o to, żeby nie, żeby nie było tak, że my pójdziemy jakimś obraźliwym prefiksem, ale później się coś tam popodstawiamy i wyjdzie, że, e, że jednak zwiększył nam się, bo powinno być tak, że jak idziemy obraźliwym prefiksem, to equivalence level nam maleje, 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 maleje. Jeśli on na początku był sto, to po stu ruchach dojdę do tego, że teraz jest zero i tu jest jakaś litera umożliwiona, a tam nie jest umożliwiona, jest fail.
Więc to, co ja tutaj muszę zachować, to jest, żeby po tej podmianie nie było tak, że ta para, że equivalence level tej pary wzrósł względem tej. Jakieś pytanie pan ma?
Ja not, zapomniałem notacji do G-inst, co oznaczało tutaj.
Ground instances, czyli to są wszystkie termy takie faktycznie bez dziur, które mogą powstać z tych, ter, z tych par kontekstów z B.
Łatwo napisać.
Dobrze, dziękuję.
No i dlaczego tak się dzieje? No bo chodzi o to, że jeśli U byłby tym, tym obraźliwym prefiksem, a V, no to yy, a V jest krótszy od niego, to znaczy, że equivalence level tych gości, on musi być większy niż equivalence level U. No bo jeśli zaczęliśmy z jakiejś pary nierównoważnej, poszliśmy po U, to nam spadł ten equivalence level o długość U, czyli powiedzmy, że zaczęliśmy z pary, która była sto równoważna, miała equivalence level sto i U był, miał długość pięćdziesiąt, no to ci dwaj goście są pięćdziesiąt równoważni, a V miało długość dziesięć. No to ci dwaj goście, oni są dziewięćdziesiąt równoważni albo więcej, dlatego że zaczęliśmy z, z poziomu sto, poszliśmy w stronę długości dziesięć, czyli ten poziom wciąż jest powyżej dziewięćdziesięciu. No to jeżeli my teraz, yy, czyli, czyli T jest, ten F jest w tej granicznej wersji przynajmniej dziewięćdziesiąt równoważny, a ci dwaj, oni są pięćdziesiąt równoważni, gdyby to był ten obraźliwy prefiks. No to w parze pięćdziesiąt równoważnej mogę sobie podstawić, e, zamienić jak, jakiś term T na jakiś term F lim jeden, który jest dziewięćdziesiąt równoważny z nim, bo jest bardziej równoważny.
Czyli zakładamy, że te słowa, które są po lewej stronie, tak jakby optymistycznie zakładamy, myślimy o tym, że one są, one są offending prefix, prefiksami.
My myślimy o nich, że my chcemy mieć tę własność, że jeśli on jest offending prefiksem, to pozostał offending prefiksem i wtedy po wykonaniu iluś tam jeszcze kroków ja obczaję to, że to jest offending prefix. Taka jest myśl, nie?
Czy się ten system wykryje, że to nie jest offending prefix i zgłosi nop?
Yy, przepraszam. Yy, tak, jeśli, no tak, jeśli to był offending prefix, to ja wykryję, a jeśli nie był, no to nie mogę go zrobić offending prefiksem, ale jeśli nie był, to to, to, to raczej jest... Yy...
To jest nop, czyli powinien zostać zgłoszony jakby fakt, że...
A.
Ja nie, nie, nie znam jeszcze nomenklatury.
Jeśli byłem równoważny, no to, no to nadal jestem równoważny. No to, to, to będzie problematyczne, tak? Żeby zauważyć, że nie jestem offending prefiksem, tak?
Bo jak patrzę na tę, na tą regułę czwartą, to, to tak ona się ładnie czyta, jeżeli założę, że i U, i V są offending prefiksami, bo wtedy wiem, co trzeba
Nie, V nie,
Nie, to jest, nie,
wpisać.
V nie musi być.
nie, V nie musi być. V jest czymkolwiek.
V nie musi.
Bo V, y, jeśli by był offending prefiksem, to by spadał bardzo szybko, jakby a, tak.
V nie, V nie musi. V nie musi. Okej, przynajmniej U. Że przynajmniej U musi być offending prefiksem, tak.
To jeśli U jest offending prefiksem, to tutaj jakby to wszystko...
Bo jeśli U nie jest offending prefiksem, to wtedy troszkę to się jakby rozsypuje.
To...
Nie wiadomo dlaczego, no nie, ta reguła, jakim prawem ją możemy wpisać wtedy.
No dobra, no
Ona jest jakby trochę tak warunkowa.
trochę tak, no dobra. Dopiszę te pozostałe.
Znaczy, ale ona ci może dodać do relacji...
Doda rzeczy, które potem jakąś sprzeczność, rozumiem, wygenerują.
Nie. One, ona, ona ci po prostu doda pary, które... E, znaczy, dojdziesz do, aksjom, do aksjomatu, po prostu pokażesz, w, wykorzystując jakieś niepoprawne podstawienia, pokażesz, że, że to jest równoważności, e, no ale, ale to cię nie boli.
To, to mi nie szkodzi, bo jeśli, yy, no bo kiedy są dwie rzeczy, jeżeli dwie rzeczy są nierównoważne, to ja pójdę offending prefiksem prawdziwym i tam obczaję, że to jest offending prefix.
A jeżeli...
A jeśli, yy, no i to, że ja na jakichś bocznych ścieżkach sobie jakieś równoważności podowodzę, jakoś tak trochę niepełnoprawnie, to mnie nie obchodzi, bo będę miał tą jedną, która mi wskaże, że to nie jest offending, że to nie jest obraźliwy prefiks. A jeśli są dwie rzeczy równoważne, jeśli dwie rzeczy są równoważne, to to będzie wszystko ok. Czyli to, że ta reguła jest jakaś taka trochę podejrzana na ścieżkach, które nie są offending prefiksem, powinniśmy się tym w ogóle nie przejmować. Dobra, dopiszę dwa, trzy pozostałe regułki. Jeśli, i one są trochę innego typu, one są po to, żeby ten fail i ten nop uzyskiwać. Po pierwsze, jeśli U nie jest puste i z U uzyskaliśmy jakąś parę T U, zaczynając z tego T zero U zero, i mamy taką sytuację, że T U należy do tego ground instances od B. Może tutaj taką linię. Czyli T U no jest po prostu instancją bazy, czyli baza twierdzi, że jest równoważna. No to wtedy to ja wpisuję na U, że to nie jest offending prefix. To on nie jest obraźliwy, skoro baza twierdzi, bo ja cały czas myślę o tym systemie, że ja wierzę bazie. Że baza mówi poprawnie, ja o nią tak trochę będę sprawdzał, no i będę musiał udowodnić, że, że to jest ok, ale trzeba o tym myśleć w ten sposób. Wierzę bazie, aha, doszedłem do czegoś, co jest równoważne, to to nie jest obraźliwy prefiks. Aksjomat szósty. Aksjomat szósty jest taki. Jeśli z U ja sobie uzyskałem jakiś T U, T jest jeden równoważny U, czyli po prostu po tych samych literach mogą sobie pójść. Oraz U A nie jest obraźliwym prefiksem dla wszystkich dla wszystkich A, no, wszystkich umożliwionych A, tak to nazwę.
Mhm.
Czyli dla wszystkich tych A, które rzeczywiście dadzą się zrobić z T no, oraz z U. To, to co? No zastanówmy się. Jeśli ja pójdę po literze A, no to ja będę wiedział, że to nie jest obraźliwy prefiks. Po B też nie jest obraźliwy, po C też nie jest obraźliwy. Po wszystkich możliwych literach to nie jest obraźliwy prefiks, no to ja też nie jestem obraźliwym prefiksem. No bo mogę wykonać jeden ruch, a jak... No czyli U też nie jest obraźliwym prefiksem. Czyli to jest taka reguła, że ja z dołu przepycham tego nopa do góry. No i jeszcze ostatnia reguła, no kiedy faila zobaczę. No kiedy ja faila zobaczę? Kiedy z jednej strony jakaś litera jest możliwa, a druga nie jest. Czyli jeśli z U, no, wywiodłem jakiś T U, ale T nie jest jeden równoważny U. No, czyli jakaś litera jest z jednej strony umożliwiona, a z drugiej nie. To wtedy ja po prostu twierdzę, że z epsilona mogę sobie faila <clears throat> wyprowadzić. Czy z epsilona, czy nie z epsilona, no powinienem...
Z epsilona czy
To, że z epsilona to jest takie trochę dziwny, dziwna własność tego.
Wo...
To jest dziwnie napisane. No, myśl jest taka, że po prostu wtedy jest fail.
Wojtek tylko...
No.
Wiesz co, Wojtek, ale tutaj jest chyba jeden niuans, bo tak jak napisałeś te reguły, to można mieć takie e, wrażenie, że ja zaczynam tylko z tej pary epsilon T zero U zero, a ja powinienem zaczynać ze wszystkich par T U, które są T zero U zero albo są w...
No. Nie, nie, no więc to jest tak. Ym, ja mam tutaj dla każdej z tych par T zero zero i, i tych, ja mam oddzielne takie, oddzielny taki system.
Mhm. Mhm. Czyli tutaj wszędzie, gdzie jest ten
Więc ja tutaj wszędzie, w te, te grabki, one są etykietowane T zero zero.
czymś.
Mi się już po prostu nie chciało tego, tego pisać, ale ten system to są grabki T zero zero.
Aha.
I dla każdej takiej pary ja mam oddzielny ten system, no to on się różni tylko tym, że ja zaczynam z czegoś innego.
Okej.
I tutaj Jeżeli ja dla każdego takiego T U, no właśnie w tym zbiorze, uzyskam, że epsilon jest N O P, no czyli że po prostu ta, zakładając bazę i, i, i to, zakładając bazę, ja rzeczywiście z T U nie uzyskam żadnego e, obraźliwego prefiksu, to wtedy jest ok.
Wojtek, czy to nie jest tak moralnie i też chyba technicznie po prostu powiedzenie, że mhm. każda para z B, e, każda para z G inst od B jest generowana przez B? Coś te...
No w jakimś sensie, tak, mora- nie, no tak moralnie to chodzi o to w tym, że, yy, że wszystkie pary w bazie są generowane jakoś tak przez bazę, ale...
Nie? Generowana w jakimś sensie jest, tak, jest w kongruencji generowanej przez B, nie? Nie, przepraszam, źle powiedziałem. Nie, że to jest taka ekspansja, że, że y, wszystkie pary z G inst od B spełniają ekspansję bisymulacyjną, albo tak, równoważność tutaj względem względem względem
Mhm. No tak mi się wydaje. Dobra, może powinniśmy iść na obiad, bo jest czterdzieści siedem i zaczynamy za pół godzinki z powrotem.
hmm. Zdjęcia.